Siemanko, z tej strony Onaya123. Witam Was na moim pierwszym odcinku z grami. Na początek powiem Wam, jaka to będzie seria i co będziecie na niej oglądać. Zapraszam. Ogólnie moja seria będzie nagrywana raz z telefonu, a raz z komputera. W sobotę, jak się uda, w dni powszednie i niedzielę. Będę nagrywać gry, które na pewno, mam nadzieję, Wam się spodobają i w które gracie lub po moim odcinku zaczniecie. Dziś pykniemy sobie Farming Simulator 2017, który właśnie się otworzył. Jak wiecie, gra wyszła niedawno na rynek i część z Was może jeszcze jej nie mieć, ale spokojnie, na pewno uda Wam się ją zdobyć. Zaznaczam też, że będę grała z modami, które urozmaicają grę. No to możemy zaczynać. Na początek pokażę Wam, o co w ogóle chodzi w tej grze. Więc tak, tu mamy swoją bazę, pola, ciągniki, kombajn. Pole jest skoszone, <laughs> więc za bardzo nie ma co robić. Mamy maszyny różne. Gra jest zbudowana jakby w rzeczywistości. Tak, to co się dzieje w rzeczywistości. Na pewno ten, kto chce być w życiu w przyszłości rolnikiem, powinien sobie pyknąć w tą grę, bo naprawdę jest bardzo, bardzo przybliżona niż inne rolnicze gry do rzeczywistości. Jak widzicie, w 2017 dodali pociągi, którymi mogę się poruszać, hamować i ogólnie mogę je napełnić, oddać, pojechać z nim do skupu, aby sprzedać zawartość. Dzisiaj może zasadzimy sobie na polu pszenicę, aby zdobyć więcej słomy. Przejedziemy się pociągiem załadowanym już towarem, bo mam w silosie trochę. I jak widzicie, weszłam w sklep, więc będę coś kupować. Co to może być? A tuż oto będzie to sprzęt leśniczy. Bardzo dużo zyska się na sprzedawaniu drzew, a też one przy okazji przeszkadzają na drodze i można <laughs> trochę niektórych pościnać. Na początek Ulala, coś bardzo, bardzo drogo jest. Więc tak. Kupimy tego. Kup. 394, mam nadzieję, że wystarczy na tego. Jest. Dobra. Ulgo, możemy kupić go. Dobra. To może tak, załadujemy do pociągu. Aha, i tu będzie mapa i rodzaje roślin, jakie możemy. Na danym polu, jakie są. Oczywiście nie wszystkie moje pola są. Moje to są te, co mają zielone cyferki. 12, 14, 15. To są moje tylko pola. Na jednym jest, jak widzicie, rzepak. Na drugim tutaj mamy jęczmień, a trzecim pszenica. Pszenicę właśnie skosiłem, więc <laughs> trzeba posadzić nową. Tu mamy cennik i gdzie się znajduje. Podkąd pojazdów, ile bierze za każdy dzień, ile go mamy. Finanse, zwierzęta. I teraz tak, są owce, mamy świnie, mamy krowy. Są statystyki wszystkie. Tu z tym raczej nie będę was zanudzać. To tak. Przydałoby się wziąć przyczepę. A to ta była chyba. Chyba tak. Wziąć przyczepę. Zajechać do silosu. O, jestem właśnie przy nim. I załadować i wrzucić do tamtego, aby przejechać pociągiem. Tu na pewno bardzo chcę to zobaczyć, bo to jest nowa, w poprzednich wersjach się nie pojawiała. I teraz pszenicę. Mam też mod Follow Me. Jest to na przykład mogę teraz puścić za tym traktorem następny z następną zapełnioną przyczepą pszenicy, ale na razie będziemy jechać jednym. To tak. Włączymy sobie mapkę. Mapka wygląda ogólnie tak. I będziemy musieli podjechać tam, gdzie są tory. Tylko muszę jeszcze ogarnąć, gdzie to jest.
O, mam. Na drugim końcu mapy, więc tak. Myślę, że dojedziemy sobie do głównej, włączymy sobie tempomat. O, właśnie. Dodali tempomaty w grze, tu, gdzie możemy nie wciskać przedniej i tylnej strzałki, tylko po prostu kierować prawo w lewo. I ustawiamy sobie dwa. Teraz jedziemy 43, jakbym dwójkę ustawiała, to by było pewnie o połowę mniej, ale no, zależy mi na czasie, więc nie będę się w takie coś bawić. No to teraz prosto do końca drogą. To jest główna droga, jakby autostrada można by powiedzieć. Na dwóch obu końcach mamy tunele, do których nie możemy wjechać, tu się kończy ogólnie mapa. U góry w prawym górnym rogu macie godzinę, jaka jest pogoda. Mamy słońce dzisiaj. Później taki mały zegarek i piątka to jest przyspieszenie. Mam na piątkę, żeby szybciej wszystko rosło. Moje pieniądze to 173 748 złotych. W prawym dolnym rogu mam natomiast prędkość, paliwo i napełnienie przyczepy. W tej chwili paliwa jest 238 litrów, pełny bak. Pszenica zajmuje 8100%. Jedziemy 40 na godzinę. Natomiast w lewym dolnym rogu mamy mapkę. Dziewiątką możemy ją powiększyć. A w lewym górnym rogu mamy wskazówki. Zjedziemy sobie teraz tu. Musimy się dostać do toru. Mam nadzieję, że to jest to. A nie, że na darmo jadę. Dobra.
O, i chyba znalazłam. Ogólnie Farming 2017 jest bardzo fajną, na rozbudowaną grą, bo dużo, dużo, bardzo dużo dodatków dodali. Więc oj, coś mi się wydaje, że to nie jest to. Gdzie mogłam mapę tak sprawdzić, gdzie znajdują, zaraz zobaczymy się pociągi. O! O ja! Widzicie, gdzie zjechałam? Musimy się teraz wrócić i pod pole numer 11, dobra. Pod pole numer 11. No i w ten sposób ucieka mi czas cenny. Pod pole numer 11. Zawrót. Jakiś samochód jedzie. Mam nadzieję, że mi nie przeszkodzi. O kurde. Nie wiedziałam, że coś jadę. No ja, jedziesz. Widzicie, zderzyłam się. To właśnie wypadki na drodze. Musimy teraz się wrócić. Pojedziemy sobie teraz tak skrótowo. No a jeszcze wam opowiem. Są te takie dziwne kółka, to mamy punkty. Mamy owce, świnie i krowy i chyba kury. Ale kurom, jak wiecie, nic nie trzeba dać, tylko zbiera się jajka. Można też wchodzić do nich. Dzisiaj nie zdążyłem, obawiam się, nic wielkiego zrobić, ale przynajmniej może uda nam się przyjechać pociągiem. Ale część też pewnie, bo do końca nie przejadę. Nie ma szans, bo czas mnie goni, a naprawdę <laughs> muszę skończyć. Musiała mało też kończyć ten odcinek. Jak widzicie, grafika jest bardzo, bardzo fajna. U góry macie też pszenica 100% mam teraz właściwie na przyczepie. Tam jest 5%, to mam mój kombajn.
W następnym odcinku może więcej wam pokażę. Jak widzicie, zwiedzamy sobie mapkę ogólnie. Dzisiaj może właśnie nazwijmy ten odcinek zwiedzanie mapki, niech będzie. Bo <laughs> nie zdążyliśmy nic prawie zrobić. Nawet nie dojadę. Dobra, to jeszcze wam tu się zatrzymam. Pokażę. Tu jest ładowacz, więc on będzie ładował R-ką coś takiego i musimy tu do silosu napełnić, ale no nie pokażę wam w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się wam przydał. Na dziś musimy już skończyć, ale nie martwcie się, może uda mi się nagrać znowu w przyszłą sobotę albo na wycieczce. Ten tydzień, jak mówiłam, będzie dla mnie bardzo przygodowy, bo właśnie jadę na tę wycieczkę i nie wiem dokładnie, bardzo mam napięty czas. Więc subskrybujcie, lajkujcie. Pytania i odpowiedzi proszę pisać na Instagramie. Link macie w opisie. Do zobaczenia w następnym odcinku.